Witam serdecznie z tej strony szametu z blogu My V P N World. <clears throat> Proszę mi wybaczyć. Pokażę wam dzisiaj, jak grać w Chaser. Jak widzieliście przed chwilą, używam Evolve. Chaser, pamiętam, jak ta gra wyszła. Matko jedyna. Jak ja byłem podniecony, aż dla tej gry poleciałem, żeby wyciągnąć maksimum, kompletne z maksimum. Poleciałem i kupiłem grę, y, pfu, grę, y, grafikę z sześćdziesięciu czterema meg-, sześćdziesiąt, spróbujmy jeszcze raz. Z sześćdziesięcioczteromegową grafikę, bo miałem jakąś dziwną zintegrowaną na płycie głównej. Obłęd, jak ta gra wtedy wyglądała. Pamiętam tą zabawę z C D kami, żeby zainstalować szybko, szybko. Coś wspaniałego. I później mi gdzieś C D ki poszły się kochać. I przez długi czas, muszę powiedzieć, e, zapomniałem kompletnie o tej grze. Naprawdę kompletnie o tej grze zapomniałem. Aż w końcu na G O G kropka com, dzięki chwała Bogu za to, że istnieje G O G kropka com, mogę sobie zrobić kolekcję moich gier, których dawno nie widziałem. Dzięki G O G kropka com zobaczyłem tą grę. W chwili, gdy zobaczyłem tą grę, tak zacząłem się ślinić. Dostałem takiego niemiłosiernego ślinotoku, że coś okropnego. Tak czy inaczej, jesteśmy w grze, jesteśmy w, e, multiplayer. Jeśli dobrze pamiętam, używamy wersji jeden dwadzieścia? jeden dwadzieścia czy jeden pięćdziesiąt? jeden pięćdziesiąt, przepraszam najmocniej, tak. Widać w prawym dolnym rogu, jeden pięćdziesiąt. Serwer istnieje w sieci LAN, więc, em, klikamy multiplayer, klikamy refresh. Powinno nam się znaleźć, jeśli klikniemy source LAN. Em, nie widziałem serwerów do gry w internecie, jakkolwiek osoba, z którą gram, powiedziała, że takowe istnieją. W chwili nagrywania nie mogliśmy takowych znaleźć, ale postaram się kiedyś zrobić dokładny research i wam pokazać, jeśli istnieją. Także komputer. No nieważne, tak? Nieważne. Jesteśmy, połączymy się. Mam nadzieję bezproblemowo. Ostatnimi czasy nas często, gęsto wywalało. Ale jesteśmy. Jesteśmy gdzieś. Ym, ym, tak, ale gdzie? No nieważne, <laughs> gdzie jesteśmy. Już czas trochę leci. Okej, nieważne. Mamy armor. Co jeszcze możemy sobie znaleźć? A, poczytaj, poczytaj, poczytaj. Ammo.
Hmm. Najtrudniejsze drogi zawsze prowadzą do śmierci. O! Hilfe! Okej, nieważne. Mam nadzieję, że go znajdę w miarę szybko. Debilu, naucz się kierować. Że znajdę go w miarę szybko i będziemy mogli zacząć rozgrywkę. Będę ja mógł zacząć. Mamy innego guna. Hello? To nie jest czasami Heckler i Koch. Właśnie. Pamiętam Heckler i Koch z Fallouta dwójki. Tak? Dobrze mówię? Fallout dwójka? Tak, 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 tak. Takie wilgotne, białe coś. Oj, matko jedyna, ale się muciło. Może tutaj gdzieś jest i on jeszcze nie wie? A ja mu przyjdę i powiem cześć, on mnie zabije. O, mam armor, mam armor. Ja po armor, ja armor, ja armor. Um, coś jeszcze chciałem powiedzieć. Aha! Pewna osoba, może to były dwie osoby, już nie pamiętam, zgłosiła się do mnie, bym nagrał... What? Ale tam był... O, bollocks. Abym nagrał... Kolejny jakiś gun. Silent Sniper. Uuu, matko jedyne. Abym nagrał wideo poradnik dla Komandosów dwójki, trójki. Mam obydwie gry. Mam Commandos dwa, mam Commandos trzy i nie łączy się z grami w internecie. Połączy się, wybiera połączenie LAN, nie łączy się dalej z grami w internecie. Jeśli ktoś ma i chciałby mi pomóc... Co to? Hand grenade. Super. Jeśli ktoś ma i chciałby mi pomóc, zapraszam. Możecie mnie znaleźć bardzo łatwo. Chociażby poprzez jakikolwiek komentarz na moim wideoblogu. Rozgrywka się zaraz skończy, a ja go nie znajdę. Chociażby przez jakikolwiek komentarz na moim wideoblogu i będziemy próbować. Co ja tu jeszcze mam? To mam... Been there, done that. Hmm, nie znajdę go. Cóż, pewnie gdzieś uciekł. Jakby nie mógł poczekać w jednym miejscu, żeby dać się zabić. Bezczelność, czyż nie? Dobrze, to ja w takim razie wyjdę. Ja założę serwer. Tak, chcemy wyjść. Ja założę serwer, on powinien się domyśleć, ślić, że ma dołączyć. Pytanie, czy jest domyślny. Wybieramy Create Server.
I wybieramy sobie... W końcu się włączyło, nie wiedzieć dlaczego. Tak długo to czasu trwa. Wybieramy sobie Deathmatch. Hmm, Team Deathmatch, może C T F. Hmm. Nie wiem dlaczego, ale ten Arctic Siege strasznie mi przypomina pewną mapę z Global, Global Operations, dobrze mówię? Chyba tak, nie? Było tam też takiego podobno Arctic, coś tam. Eee, let me kick your ass. Okej, dobra, dedicated. Możemy postawić dedyka, jeśli chcemy. Max players, friendly fire. Będziemy grać tylko nas dwóch. Bez zdecydowanie. Dwie. Time limit, ok. Wybierzemy. I wybierzemy jak zwykle start local. Start internet. Owszem, znajduję. Przepraszam, jeśli postawimy. Problem jednak w tym, że po przełączeniu się pomiędzy różnymi sieciami Wi-Fi ma już w dalszym, w, wtedy już ma problemy ze znalezieniem gry. Nie wiem dlaczego. Ale jeśli jesteśmy w obrębie tej samej e, sieci Wi-Fi, działa bez problemu, jeśli uruchomimy grę w internecie. Dziwne, ale cóż. Wybieramy w takim razie, ustawiliśmy już wszystko, wybieramy Start Local. I jemu się powinno za chwilę pokazać, mam nadzieję. O ile. Poczekam, aż dołączy, a ja sobie za ten czas pochodzę po mapie. Co ja tu mam? Ammo pack. I multum broni. Żeby zrobić bliźniemu ała. I gdzie on jest? Nie ma go. Niedobrze. Gdzie też on może być? Mam nadzieję, że się dołączy. Moi drodzy, katastrofa. Rozłączyło nas. I po założeniu na nowo gry? Po założeniu na nowo gry jestem zupełnie gdzie indziej. Ale nic, jesteśmy. Z niewiadomych przyczyn nas rozłączyło. Nie wiem, kogo winić. Jeśli wiecie, kogo winić, dajcie mi proszę znać. Najlepiej wyślijcie im bombę w moim imieniu. Co ja mam? Uzi? Ho, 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 mamo! Jakże fajnie dzisiaj jest, by... Nie wiedzieć, co zrobić, nie będę śpiewał. Ciekawe, czy jak strzelę w szybę, to spadnę. Ha! Awesome.
Ehm, rozłączyło nas. Pierwszy raz zresztą jak e, żyję. Ale cóż, zdarza się. Tu jest jeszcze kawałek szyby. Mm. Fajna szyba. I cóż, jak widzicie, jesteśmy. Szukam jego bazy, ale nie chce mi się za bardzo, więc zaraz skończymy. To jest najważniejsze. Um, jeśli znajdę patch do gry, postaram się go wam zaprezentować. Będziecie mogli go pobrać. Podam wam także link do sklepu gog kropka com, gdzie możecie kupić grę. Mm, cóż jeszcze, jak już no powiedziałem, używamy Evolve. Comodo zamknęło swoje serwery, a żeby ich, brzydko mówiąc, nie mówiąc co im, żeby im się stało, więc używamy Evolve. Najnowsza wersja jeden pięćdziesiąt gry, najnowsza wersja programu, jak zwykle. Firewall są wyłączone, żeby sobie nie komplikować życia za bardzo. Nie wiem, dlaczego nie mam opcji zawsze biegaj włączonej. Mam nadzieję, że odpowiedzialna za to osoba zginie śmiercią po prostu tragicznie naturalną. Czy warto o czymś jeszcze pamiętać? Chyba nie. Chyba już powiedziałem wszystko. Zaraz, gdzie jest jego baza? No nieważne. Um, tu jest woda, to do wody wpadnę i się utopię, czy jak? A, to jest śnieg. Okej, nieważne. Tak jak powiedziałem, jeden pięćdziesiąt wersja gry. Będziecie mieć poniżej link do gry. Um, cóż jeszcze? Firewall są wyłączone. Używamy Evolve. Chwilowo pracuję nad tym, aby uruchomić i nagrać, generalnie mogę uruchomić, aby nagrać um, poradnik, jak grać w serię Commandos dwa i trzy w sieci LAN. I to byłoby chyba na tyle. Jeśli macie jakieś pytania, komentarze, dajcie znać. Czekamy. E, po, czekamy. Skąd to się wzięło? Czekam. Subskrybujcie, jeśli wam się podoba, komentujcie. To tyle. Do następnego razu. Cześć.